I dużo miłości. I gdzie znajdziesz te torty śmietanowe i ciasta zawsze cudownie świeże? Pytaj o Konditorei Coppenrath und Wiese. Wspaniałe mrożone ciasta. Przedstawiamy strucla jabłkowa, którą możesz samodzielnie upiec. Znajdziesz ją w najbliższym sklepie w zamrażarce. Nowość Konditorei Coppenrath und Wiese.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen daje wam te dwa nagie miecze.
I wszystko, co chcecie. I uprzejmie zapytuję się pana, czy w zamian nie dostałby trochę waszego kleju do glazura, bo ten nasz krzyżacki zupełnie do niczego się nie nadaje.
Zwei worki Atlas?
Nie, jeden worek za dwa miecze, inaczej nie da.
Atlasow najlepszy klej, tam dalej,
Atlas, das ist gut. Ja, ja, nawet bardziej niż gut.
Producent Polleny 2000 sponsoruje dla Państwa serial Klan.
Że filozofia szybciej, taniej i lepiej oznaczała niedoinwestowanie i kardynalne błędy. Nie przejmowano się złymi wynikami testów na Ziemi. W dodatku to nie pierwsza tego rodzaju porażka. We wrześniu zeszłego roku sonda klimatyczna wysłana na Marsa również uległa zniszczeniu. Drogę sondy obliczono w kilometrach, natomiast brytyjski producent sondy posługiwał się systemem milowym. NASA wzięło winę na siebie za opóźnienie programu badań marsjańskich i zmarnowanie milionów dolarów, ale obiecuje, że program będzie kontynuowany.
Prototyp łodzi ratunkowej dla Międzynarodowej Stacji Kosmicznej przeszedł pomyślne testy NASA. X-38 nie ma skrzydeł ani silnika. Ma służyć do ewakuacji astronautów ze stacji kosmicznej na Ziemię. X-38 będzie zainstalowany w kosmosie w 2006 roku. Do tego czasu astronauci będą musieli polegać na trzyosobowej kapsule ratunkowej Sojuz.
Egipt zorganizował ogromny kongres egiptologów z całego świata, aby zmienić ich upodobania. Archeolodzy kopią od 100 lat prawie wyłącznie w Górnym Egipcie i na pustyni, zaniedbując deltę, czyli okolice Kairu. Zaproszono 1500 naukowców, aby zachęcić ich do badań w okolicy ogromnych, żyznych rozlewisk Nilu. Tam także jest mnóstwo bezcennych zabytków. Egipt postanowił nie wydawać więcej zezwoleń na wykopaliska w Górnym Egipcie i na pustyni, aby zmusić archeologów do badań w delcie. Już teraz pracuje tam kilka ekip, na przykład w Kantir, która teraz jest zwykłą wioską, ale w czasach Ramzesa II była stolicą Egiptu.
Starożytna stolica jest zagrożona, większość ziemi jest w prywatnych rękach, jest uprawiana, a oranie jej oznacza niszczenie warstw archeologicznych i zabytków. Ale co można zrobić? Ci ludzie muszą żyć, jeść, budować domy.
Najważniejszym znaleziskiem w Kantir jest wielki podziemny pałac.
Częściowo zakrywa go współczesna wioska i dlatego, chociaż jest jednym z największych pałaców odnalezionych w Egipcie, nie możemy go badać.
Władze Egiptu chcą, aby archeolodzy przekopali jak najwięcej, zanim będzie za późno.
A po 11 ubezpiecz się na życie.
Teraz Royal PBK oferuje coś naprawdę nowego. Najnowocześniejsze ubezpieczenie w Polsce. Ubezpieczenie Kolory Życia. Możesz je zmieniać zależnie od potrzeb. O tak! Możesz płacić ile chcesz, kiedy chcesz. Kolory życia pomogą spełnić twoje marzenia. Lub twoje rodziny. Z kolorami życia nie będziesz już potrzebował innego ubezpieczenia. Royal PBK. Ubezpieczenia na życie.
Przed nami nowe 1000 lat. Słuchaj, to takie proste.
Słucham?
Zmieńmy świat na plus.
Większa moc. Idealna ochrona. Niezawodna praca silnika. Shell Helix. Technologia mistrzów.
Obserwowaliśmy ten dom, znaleźliśmy taśmy wideo ze scenami gwałtów. Wasz ojciec otrzyma najwyższą rangę. Muszę dokładnie wiedzieć, co zrobił. Coś obiecujesz i nie dotrzymujesz słowa. Taką mam pracę. Właśnie.
Żona nowo mianowanego szefa Wydziału do Spraw Narkotyków zostaje siłą zmuszona do pozowania w kompromitujących zdjęciach i brutalnie zgwałcona.
Jeśli chcesz to zgłosić, nie mów, że tu byłem.
Jej tragedia dziwnie łączy się z prowadzonym właśnie śledztwem.
Nie pójdą na policję. To cudzołożnicy.
Armand Assante i Blair Brown w miniserialu Dotyk zła. Pierwszy odcinek dziś o 20:10 w Jedynce.
Lista nazwisk zapomnianych zmarłych. 15 tysięcy mężczyzn, oficerów Wojska Polskiego zabitych strzałem w głowę.
Domyślaliśmy się, że zostali zamordowani tak jak inni oficerowie, ale nie wiedzieliśmy gdzie i jak. A każdy człowiek chce wiedzieć, co się stało z jego przodkami, zwłaszcza jeśli chodzi o ojca czy o matkę.
W cyklu Czas na dokument Katyń. Pielgrzymka rodzin pomordowanych oficerów Wojska Polskiego i długo oczekiwany pogrzeb. Dziś 21:10.
Ale kto mówi?
Nieważne kto mówi, nieważne ile mówi. 6 elastycznych taryf, a w każdej pakiet bezpłatnych minut. Nowa idea Optima. Jeśli rozmawiać, to inteligentnie.
Ale z jakim Wojtkiem?
Nowa idea Optima. 6 elastycznych taryf.
Sponsorem wieczorynki jest producent lodów Koral.